I już wracają wszyscy do domku. Dobra, jesteśmy wszyscy gotowi. Jesteśmy, ale wiecie. Jeszcze chwilę poczekamy pewnie. Nie, nie czekamy już. Trzeba szybko wracać. Jest godzina ósma. Jesteśmy spakowani bardzo dobrze, więc możemy jechać. Dobra, jedziemy. Dobra, mamo, możemy już wchodzić? Tak, wchodźcie. I od razu z rzeczami na górę. Od razu tak. Dobra, ja kładę pieseczka na swoje miejsce. No, no, ja naszego, ja drugiego też. Jakieś kremiki, to, to. Ja nawet nie wiem, gdzie tu jest moja szafka. Na pewno to to nie są moje rzeczy. Synek. Córcie. Hmm, hmm, hmm. Tak muszę chwileczkę poczekać. No niestety, córciu. A ty wysiadasz. Dobra. Tu mój telefon. Krem, zabaweczki. Musisz się podzielić. Widzę. Ale nasze ciuchy mogą leżeć tutaj. Mhm. Dobrze, że wszystkie wyprałam przed wyjazdem. Mhm. Super. Tu twoje, tu moje, tu moje, tu twoje, tu moje. I tu, kochanie, są twoje. Super. Skarbie. Super ekstra. Małej zabawki trzeba powkładać. To, kochanie, to ja to zrobię. Oczywiście. A ciuszki mało gdzie? W tym samym miejscu właśnie, bo jeszcze nie mamy przecież dla niej miejsca.
Nie no, nie mogą być w plecaku. Nie, nie mogą. No i już jest git. Git, tylko mała się położy, to ją od razu przebiorę. A potem może pójdziemy na spacerek. Ja tam, kochanie, nie jestem za. Ja się położę. No dobra. Halo, dzieciaki. Rozpakowywać się, do domu wróciliście. Ech, właśnie nie jestem zadowolony z tego powodu, że do domu wróciliśmy. Nawet szafki nie mamy żadnej. No właśnie, mamo. Może tata zamontuje? Nie da rady dzisiaj, ale możecie się dzisiaj ładnie rozpakować. I wy, dziewczynki, miałyście gdzieś wyjść chyba, tak? Widzisz ten deszcz, mamo? Na dworze nie wyjdziemy. Ja, co to jest taki drobniutki deszczyk? Mamo, on wcale nie jest drobny. Tu masz rzeczy dla siostry i tu masz twój portfel. Dziękuję. Robisz naprawdę, córciu, wielką łaskę, że ty mi przynosisz rzeczy. Ale one były twoje. Dobra, mamo, jak nie chciałaś nic ode mnie, mogłaś nic nie mówić. Dobra, ja idę na górę. Yy, dobra. To te rzeczy będą tutaj. To idź ty. Tak, a my zaraz siostra idziemy. Okej. Pomóż mi troszeczkę. No już ci pomagam, Boże mamo. Nie boziuj mi tutaj. My z tatą jesteśmy zmęczeni, więc my się kładziemy. Będzie to dla ciebie okej, jak się położymy. Jeju, tak. To jak, mogę iść tam już z tobą na górę? No dobra, chodź.
Och, nareszcie w domu. Tylko ty się z, takiej, z tego powodu cieszysz. No ale wiesz, dobrze wrócić do domu. Nie wyglądam dobrze w tej sukience. Nawet świetnie bym powiedziała. Ale wiesz. Wiem. Ty też wyglądasz bosko. Dzięki, ale akurat nie o to mi chodziło. No a mi właśnie o to. To będzie nasza taka randka może. Na pewno nie randka. Na pewno będzie randką. Dobra, to już idziemy. No. I na tym kończymy tą historyjkę Toca Boca. Pewnie jest bardzo krótka, ale treściwa. I dziewczyny idą się spotkać z chłopakami.